Parapet zamontowany. Jak widać, wszystko ładnie prosto i lekki spadek w kierunku pokoju. Tak jak zapowiadałem, od strony okna jest gruba warstwa wełny. Po bokach też w tych szczelinach dylatacyjnych jest wełna, a na końcu czymś innym jeszcze się to zalepi. A pod spodem, pod spodem jest jednak piana. Po włożeniu klinów stwierdziłem, że warto te kliny jeszcze oblać tą pianą i jakby no, zalepić dokładnie wylot, żeby to było estetycznie i żeby to było takim, jakby taką jedną całością. Na szczęście udało się uniknąć jakiegoś wybrzuszenia, wszystko pięknie się trzyma. No, dwa legary solidne plus stempelek spełniły swoje zadanie.